Krzysztof Stern, lat 41, 13 rok na wózku inwalidzkim, mąż, ojciec, działacz społeczny, sportowiec i inwalida. Dla aktywistów i działaczy jestem OZN. Dla ludzi na ulicy jestem niewidzialny. Dla urzędników jestem inwalidą. A tak naprawdę jestem osobą, która dzieciństwo spędziła jako pełnosprawna osoba. Doznałem urazu w wyniku wypadku komunikacyjnego 13 lat temu. Od tego czasu poruszam się na wózku inwalidzkim. Od tego czasu też zmieniło się moje życie. Zmieniło się moje życie tylko z perspektywy mojej pozycji, ale nie z perspektywy możliwości. Dalej robię to, co chciałem robić, dalej realizuję swoje plany i marzenia i dążę do wszystkiego, co sobie założę. Za bardzo nie cofam się we wspomnieniach i w rozczulaniu się, jak to było przed nabyciem niepełnosprawności. Ja miło wspominam czas sprzed niepełnosprawności. Dużo się działo w moim życiu, teraz też się dużo, dużo dzieje. Czyli trudno by mi było zapomnieć o tamtym czasie, dlatego że to są też miłe wspomnienia, to była moja młodość, a na tą chwilę żyję tym, co dzieje się wokół mnie. Myślę, że jakby postępuję z tym, co mi życie daje, czyli przed niepełnosprawnością korzystałem z tego, co mogłem. Teraz będąc osobą z niepełnosprawnością, też staram się korzystać z tego, na ile mogę. Moje działania zaczynały się od edukacji społecznej na temat niepełnosprawności. To robimy do dzisiaj. Szkolimy osoby na temat wolontariatu, ale w pewnym momencie swojego życia stwierdziłem, że też chciałbym, żeby temu wszystkiemu towarzyszył sport, dlatego że łączy ludzi i daje mnóstwo satysfakcji. Po rozpoczęciu działań społecznych i związanych ze sportem i z promocją sportu w świecie osób z niepełnosprawnością, zależało nam na tym, żeby pokazywać, że dyscypliny sportowe może uprawiać każdy. Bez względu jaką ma niepełnosprawność, w jakim jest wieku. To jest tylko kwestia dobrania odpowiednich ćwiczeń czy spowodowania, że te osoby będą się dobrze czuły w tym, co robią.
Ja nie piętnuję osób z niepełnosprawnościami, które nie bardzo chcą wyjść do społeczeństwa lub udzielać się społecznie, dlatego że uważam, że tak samo jak w świecie osób pełnosprawnych dzielimy się na grupy silniejszych, mocniejszych, na ludzi, którzy są tak naprawdę fighterami, lubią się pokazywać, lubią wychodzić przed szereg. Tak samo mamy część tej grupy społecznej z niepełnosprawnościami, mamy bardzo zamkniętą w sobie i w pełni ich rozumiem. I tak jak dla mnie wyzwaniem będzie przejechanie maratonu 40-kilometrowego, tak dla innej osoby może być wyzwaniem, takim samym wyzwaniem wyjście z domu i pójście na spacer z rodziną, dlatego że jest tak strasznie zamknięta w sobie i tak dużo problemów psychicznych, z tak wieloma problemami psychicznymi się zmaga. Więc myślę, że przede wszystkim trzeba dawać ludziom swobodnego wychodzenia o krok do przodu, przełamywania swoich barier, wychodzenia troszeczkę poza swoją strefę komfortu, ale niekoniecznie wciągać ich w swoją strefę komfortu, nie zmuszać ludzi do robienia tego, co my robimy i co my lubimy, tylko pracując z osobami niepełnosprawnymi, skupiam się przede wszystkim na tym, żeby te osoby czuły się dobrze i żeby miały ochotę to powtarzać, więc nie zmuszam ich do robienia czegoś ponad ich normę. Jeżeli chodzi o moje 13 lat obserwacji i zmian, które się dokonują w Polsce, jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnościami, widzę, jak dużo się zmienia, jak dużo więcej możliwości mamy, jednak mam wrażenie, że cały czas brakuje edukacji na temat niepełnosprawności i takiego informowania, pokazywania społeczeństwu, co my możemy lub w czym jesteśmy ograniczani. Jeżeli chodzi o bariery architektoniczne, o dostosowanie budynków, widzę, jak wszystko postępuje ku dobremu i nigdy nie miałem nadziei, że świat się zmieni z dnia na dzień. Jednak wypracowujemy system, który pomału pozwala zmieniać się na lepsze. Chciałbym, żeby przy tym wszystkim mocno edukowali się też urzędnicy, jak również osoby młode i które będą towarzyszyć tym osobom z niepełnosprawnościami w przyszłości. Jeżeli chodzi o Suchy Las, uważam, że dużo dobrego się dzieje. Również małe rzeczy, które dla wielu mogą być bezsensowne, tak jak plac zabaw z jedną huśtawką dostosowaną dla dzieci z niepełnosprawnościami poruszającymi się na wózku. Dla mnie jest ogromnie ważne, dlatego że nie tylko chodzi o to, by korzystało z tego z dnia na dzień coraz więcej dzieci z niepełnosprawnością, ale by dzieci pełnosprawne widziały, że takie przedmioty są w przestrzeni publicznej. To one w ten sposób się właśnie edukują, że niepełnosprawność gdzieś obok nas jest.